Cześć, witam Was na kanale afriso. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam siedem najczęściej popełnianych błędów przy montażu naszego najpopularniejszego produktu, czyli odpowietrznika automatycznego. Jestem pewien, że choć raz w życiu go widzieliście. Możecie go spotkać w domu, w mieszkaniu, w szkole czy też w biurze. Zdradzę Wam, że w zeszłym roku zamontowaliście blisko milion odpowietrzników. Na początku zastanówmy się, skąd to powietrze. Napełniamy instalację, która jest pusta, czyli napełniamy instalację zimną wodą i zastępujemy powietrze, czyli musimy teraz to powietrze usunąć. Następnie powietrze rozpuszcza się w wodzie wodociągowej. Im niższa temperatura wody, tym więcej gazów jest w stanie rozpuścić. Dlatego też po podgrzaniu wody zachodzi proces wydzielania się gazów. Dlatego musicie taką instalację odpowietrzyć po pierwszym jej wygrzaniu. Dodatkowo może się zdarzyć, że po sezonie grzewczym, czy nawet po kilku sezonach grzewczych, będzie konieczność uzupełnienia ciśnienia w Waszej instalacji, bo spadnie na kotle. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy tutaj do czynienia z dyfuzją gazów, czyli powietrze przenika do Waszej wody kotłowej poprzez rurki Waszej instalacji. Najczęściej jest to spotykane, jeżeli nie macie bariery dyfuzyjnej właśnie w rurce do Waszego ogrzewania. W naszej instalacji mogą wydzielać się również inne gazy, które będą powstawały przy procesie korozyjnym, ponieważ w każdej instalacji będzie do takich procesów powoli dochodziło. No a skąd macie wiedzieć, że w Waszej instalacji jest powietrze? Najprościej sprawdzić to na grzejniku. W momencie, kiedy grzejnik nie jest równomiernie wygrzany, czyli jest cieplejszy w dolnej części, oznacza to, że macie zapowietrzoną instalację, ponieważ w górnej części znajduje się powietrze, które jest bardzo dobrym izolatorem. Innym sygnałem wskazującym na obecność powietrza w instalacji są wszelkiego rodzaju odgłosy czy też hałasy. Najczęściej spotykacie je przy przewężeniach waszej instalacji, czyli kolankach, zaworach termostatycznych, wszędzie tam, gdzie woda przepływa przez jakąś wąską szczelinę.
Jeżeli instalacja w ogóle nie pracuje, czyli nie transportuje ciepła, może to oznaczać, że macie bańkę powietrzną w instalacji. Więc pierwsze, co powinniście zrobić, to właśnie odpowietrzyć taką e, instalację. Najczęściej problem występuje blisko pompy obiegowej, która nie jest w stanie pracować na sucho i wyrzucić tego powietrza, które znajduje się również w jej korpusie. Innym sposobem na sprawdzenie, czy macie problem z powietrzem w Waszej instalacji, jest pobranie próbki Waszej wody kotłowej, najlepiej do jakiegoś przezroczystego naczynia, na przykład szklanki. Jeżeli zobaczycie, że ta woda jest czarna, to oznacza to, że macie pierwsze symptomy korozji Waszej instalacji. Ten czarny osad to magnetyt, który może przerodzić się w hematyt i będzie obniżał sprawność całej kotłowni i może uszkodzić zawory termostatyczne, czy obniży sprawność wymiennika ciepła w Waszym kotle gazowym czy innym źródle ciepła. W instalacji rozróżniamy trzy rodzaje powietrza. Powietrze rozpuszczone, do którego usunięcia potrzebny jest separator powietrza, pęcherzyki powietrza i powietrze wolne. To możemy rozpatrywać razem, ponieważ pęcherzyki powietrza zbierają się w najwyższych punktach instalacji, tworząc powietrze wolne, które usuwane jest właśnie przez odpowietrznik automatyczny. No i teraz przechodzimy już do mięsa dzisiejszego odcinka, czyli błędów instalacyjnych. Kilka lat temu wprowadziliśmy rewolucję na rynku. Odpowietrznik z systemem Aquastop. I to prawda, w starym odpowietrzniku kapturek zawsze powinien być odkręcony, tak aby usuwał powietrze z instalacji. Natomiast w nowym odpowietrzniku z systemem Aquastop zawsze powinien być zakręcony. A dlaczego? Ponieważ odpowietrznik jest wrażliwy na niską jakość wody kotłowej. To znaczy, w środku znajduje się specjalny pływak, który jest już specjalnie ukształtowany tak, aby nie blokował się w instalacji. Jednak może się zablokować z powodu niskiej jakości wody kotłowej. No i w takim przypadku dojdzie do wycieku z odpowietrznika i może zalać Wam całe mieszkanie czy też dom. To spowoduje olbrzymie koszty. Natomiast z systemem Aquastop wypływ zostanie natychmiast zablokowany. I w tym wypadku wystarczy jedynie odkręcić odpowietrznik, wypłukać go, wysuszyć e, uszczelki, które znajdują się właśnie w tym kapturku i z powodzeniem możecie taki odpowietrznik zamontować z powrotem.
Błąd drugi. Błędna pozycja montażowa. Zajrzyjmy sobie do środka odpowietrznika i zobaczycie, że tam znajduje się pływak. I on pracuje tylko w jednej pozycji, w pozycji pionowej. Czyli pamiętajcie, zawsze odpowietrzniki musicie montować w pozycji pionowej. Tylko w takim położeniu macie gwarancję prawidłowej pracy. Jeżeli czasami nie macie możliwości zamontowania odpowietrznika pionowo, możecie skorzystać z naszego innego rozwiązania, jakim są kątowe odpowietrzniki. One najlepiej sprawdzą się przy grzejnikach, gdzie na końcu montujecie właśnie automatyczny odpowietrznik afriso. Błąd trzeci. Napełnianie instalacji z odpowietrznikiem. Ten błąd nie jest oczywisty, ponieważ odpowietrznik służy przecież do odpowietrzenia instalacji. Czyli w momencie, kiedy mamy pustą instalację i napełniamy instalację wodą wodociągową, takie odpowietrzniki powinny być przecież wkręcone. Nie, nie wolno wkręcać odpowietrzników automatycznych podczas napełniania instalacji. Możecie zapytać, ale dlaczego? Ponieważ będzie w tym momencie tworzyło się wysokie ciśnienie. To jest trochę tak, jakbyście wzięli strzykawkę i zaczęli wtłaczać tłok, zatrzymując jedynie wylot. W tym momencie w środku będziecie mieć bardzo wysokie ciśnienie, które może uszkodzić te delikatne komponenty w środku odpowietrznika. Czyli powinniście mieć wkręcone zawory stopowe i wciskając zawór stopowy usuwać to pierwsze powietrze. Dopiero później, w kolejnym kroku, należy wkręcić odpowietrzniki automatyczne, usuwając resztę tego powietrza. Błąd czwarty. Montaż odpowietrznika w instalacji ciepłej wody użytkowej. Instalacje ciepłej wody użytkowej nie wymagają montażu odpowietrzników. Nie montujcie tam odpowietrzników, szkoda waszych pieniędzy. A dlaczego? Ponieważ taka instalacja odpowietrza się sama. To znaczy, jeżeli odkręcicie kran, no w tym momencie najpierw pójdzie powietrze, a następnie popłynie woda. Błąd piąty. Montaż odpowietrznika w nie najwyższym punkcie instalacji. Odpowietrzniki powinny być zamontowane w najwyższych punktach instalacji. No to teraz zastanówmy się, gdzie będą te najwyższe punkty. Na pewno będzie to grzejnik drabinkowy, na pewno będzie to rozdzielacz ogrzewania podłogowego, będą to piony instalacyjne w budynkach wielomieszkaniowych, jak również wszystkie załamania na instalacji, czyli jeżeli mamy poprowadzone przewody w takim zasyfonowaniu. Tam zawsze powinniście montować odpowietrznik automatyczny, ponieważ tam będzie się zbierało powietrze.
Montaż w innych miejscach jest oczywiście dozwolony, możliwy, ale nie da takich samych efektów. Błąd szósty. Montaż odpowietrznika w układzie otwartym, blisko pompy. Ten błąd nie będzie występował w instalacji typu zamkniętego, ponieważ tam ciśnienie rekomendowane to najczęściej od jednego do dwóch barów. Czyli nigdy nie będziemy mieć sytuacji w takiej typowej instalacji domkowej, że w którymkolwiek miejscu w instalacji będziemy mieć podciśnienie. Czyli ten odpowietrznik tak naprawdę tego bardzo blisko takiej pompy, ponieważ tam mamy największą prędkość przepływu, czyli te pęcherzyki powietrza będą wyrywane z takiej instalacji. Natomiast w instalacji typu otwartego ciśnienie to tak naprawdę wysokość słupa wody. No i w takich instalacjach ciśnienie będzie rzędu zero przecinek sześć, zero przecinek siedem bara. I tutaj może już dochodzić do wystąpienia podciśnienia, ponieważ jeżeli w takiej instalacji będziemy mieć mocną pompę obiegową i zamontujemy odpowietrznik na przewodzie ssącym, to może wystąpić zaciąganie powietrza atmosferycznego właśnie poprzez ten odpowietrznik. Więc pamiętajcie, żeby zwracać na to uwagę i dla bezpieczeństwa montować go na przewodzie tłoczącym. Błąd siódmy. Brak zaworu stopowego. Słuchajcie, nie ma sensu montować odpowietrzników automatycznych bez zaworu stopowego. Możecie zapytać, ale dlaczego? Ponieważ będziecie mieć problemy przy pracach konserwacyjnych. To znaczy, jeżeli będzie potrzeba wykręcenia odpowietrznika, żeby go na przykład wyczyścić, wypłukać, no to w tym momencie macie duży problem, ponieważ musielibyście montować i kupować dodatkowy zawór odcinający. Dodatkowo taki zawór stopowy przyda się przy spuszczaniu wody z Waszej instalacji, ponieważ przyspieszy ten proces. Szybciej napowietrzycie taką instalację. Tak samo pamiętajcie przy napełnianiu. Najpierw powinniście e, usunąć powietrze poprzez zawór stopowy, a dopiero później wkręcić odpowietrznik automatyczny. To Wam zagwarantuje prawidłową pracę odpowietrznika. A teraz dziękuję za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę i napiszcie w komentarzu, jaki błąd znaleźliście na swojej instalacji. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.